Witam Was, kochani, po dłuższej przerwie. Porozmawiamy sobie dzisiaj troszeczkę na temat Ducha Świętego. Na czym to polega? Wiele osób właśnie modli się do Ducha Świętego o pomoc, o ratunek. I modlą się tak cały czas i modlą, i modlą. No i przychodzi moment, że nie są wysłuchiwani. Kochani, moja odpowiedź jest taka, że Ty masz wlać w siebie Ducha Świętego i modlić się do Boga. Bo przecież Bóg, Duch Święty znaczy jest od Boga. Hmm? Więc Twoim zadaniem tu na ziemi jest wlać w siebie Ducha Świętego, a nie modlić się do Ducha Świętego. To jest taki temat, który już niedługo zostanie tak naprawdę rozstrzygnięty moim zdaniem. Wprowadziłem to oczywiście to po to, żeby ludzie to zrozumieli. I już niedługo zostanie to przyjęte, bo tak naprawdę powinno się wlać w siebie Ducha Świętego. Hmm? O co chodzi? Jezus nie modlił się do Ducha Świętego, a uczył swoich apostołów modlitwy Ojcze nas, nasz. I stąpił na Jezusa Duch Święty jak gołębica, prawda? On się nie modlił do Niego, on na Niego stąpił, wlał się w Chrystusa. I twoim zadaniem jest zrobić to samo. Pozwolić na to, aby On stąpił na ciebie, aby On się w ciebie wlał jak gołębica. Abyś stał się dziewiczy, czysty, abyś stała się dziewicza, czysta. I moi drodzy słuchacze, chodzi w tym o to, że nieważne ile masz grzechu, ile masz błędów i tak dalej. Dzięki Duchowi Świętemu staniesz się czysty, dziewiczy, początkowy. I tutaj przy, przy, przytoczmy jeden taki temat. Do starych bukłaków nie wlewa się młodego wina, prawda? Czyli ty w starym życiu nie możesz mieć Ducha Świętego. Do młodych bukłaków się wlewa młode wino. Czyli ty, umierając na, na krzyżu swoich doświadczeń, rodzisz się w nowym życiu. Czyli w życiu duchowym. O to chodzi, kochani. O to chodzi, abyś ty narodził się w nowym życiu. I Duch Święty jest tym, abyś to poznał, abyś się z tym połączył i miał duchowość. I wtedy, i tym bardziej zrozumiesz, o co chodzi z tymi twoimi przekazami czy innymi rzeczami, bo będziesz miał połączenie duchowe. Czyli będziesz tym, kim, o kim mówił Jezus do swoich uczniów. Oto moja matka, oto mój ojciec, oto moi bracia, oto moja siostra. Oni wtedy jeszcze nie do końca mieli Ducha Świętego, tutaj, tutaj damy tak powiedzmy, ale oni uczyli się go mieć. Oni uczyli się od Chrystusa po to, aby wlał się w nich Duch Święty. Choć oni jeszcze długo, długo, długo nie umieli właśnie, nie umieli jeszcze właśnie zrozumieć, o co Chrystusowi chodziło z tą pracą, jak mam pracować jako apostoł. Dopiero później zaczęli rozumieć, że to jest faktycznie Syn Boży, no i połączyli się w Duchu Świętym.
Duch Święty stąpił na nich i mówili ognistymi językami. I to cała logika, moi drodzy słuchacze, to jest cała logika tego, o co w tym chodzi. I pamiętaj też jedną ważną rzecz, skoro już rozmawiamy o Duchu Świętym, to pamiętaj też jedną ważną rzecz, że ty, idąc przez życie cierpienia czy jakimś innym, idziesz przez swoją własną drogę krzyżową. Ty nią idziesz. Cały czas idziesz, idziesz. I twoim zadaniem jest umrzeć na tym krzyżu duchowym i narodzić się na nowo. Symbol jest, Jezus znaczy jest tutaj symbolem tego. On nam podpowiada. Hmm? On też szedł drogą krzyżową i obudził się dopiero w życiu duchowym, całkowicie obudził się w życiu duchowym, gdy zmartwychwstał. Więc twoim zadaniem jest zrobić to samo, zmartwychwstać w życiu, z życia fizycznego, tak jak On żył w życiu fizycznym, do życia duchowego, tak jak Jezus został uniesiony do nieba. Tak samo tyczy się to ciebie. Hmm? Tylko ty będziesz cały czas tu na ziemi, prawda? Oczywiście, ale zostaniesz uniesiony. Będziesz miał Ducha Świętego, potwiera ci się wszystko ducho, co duchowe. Poznasz swoje dary i wiele, wiele więcej. Kochani, myślę, żeby to było wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się podoba. Życzę Wam wspaniałego dnia, dużo słońca. I z Bogiem, przyjaciele. Niedługo kolejne nagrania. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Hej, hej.